Siema, witam was, ja jestem Geodetix, nagrałem pięć tysięcy filmów na YouTube, zajmuję się tworzeniem gameplay od zarania dziejów. A to jest moje drugie podejście do Unity. Pierwsze było w siedemnastym roku i zapragnąłem ostatnio powrócić do takich części jak dwa, jak dwójka, sorki. Hmm. Jak dwójka.
Stai alla larga, cafone!
A, my jesteśmy incognito, to kurde nam nic nie zrobił, super. Jak dwójka, jak Brotherhood, jak Revelation oraz chciałem jeszcze bardzo zagrać w... Kurde, za co ja dostałem te pięćdziesiąt? Dobra, czy ja mogę tu u medyka coś kupić jeszcze? To by był dobry pomysł. Możemy. E, wracając, jak Assassin dwa, Revelation, Brotherhood Revelation cztery i Rogue, ze względu na to, że... No tak jak mówię, nagrywałem je gdzieś tam w siedemnastym roku. E, w mojej głowie one mogły się trochę zestarzeć. A jeśli chodzi o tą dwójkę, to wspominam to na każdym odcinku, ale również czytam książkę, która zwie się Assassin's Creed Renaissance. I te książki są o każdej części, chociaż skłamałem was. O jedynce chyba nie ma. No ale dobra, jest o dwójce, jest o Brotherhood, jest o Revelation. Później, czy one stricte traktują o fabule w grze? Nie mam pojęcia. Ale na pewno chciałbym się na ten temat przygotować i kiedyś coś jeszcze opowiedzieć. Jak już oczywiście na ten temat książek będę miał dużo większe.
Salve, ragazzo.
Tak, każdy ze strażników, gdzie jest, kurde, jak widać, zakaz wychodzenia z miasta, rzucił się na cztery dziwki.
Com'è potuto accadere proprio a noi?
Na pewno.
Non lo so.
Na pewno. Ten odcinek nazwiemy Ucieczka z Florencji.
Faremo mai ritorno?
Non lo so.
I mówiłem też w ostatnim odcinku, że patrzcie, jest Ezio, cała rodzina została zabita, w sensie bracia młodsi and starsi, ojciec czyli Giovanni. O, patrzcie, nawet dwie kurtyzany za nami idą. E, do roboty nie musicie iść? Dobra. <laughs> Żeby nie było, że jestem jakkolwiek chamski. Mamy jeszcze Klaudię, czyli naszą młodszą siostrę, i mamy tą matkę.
Che accadrà alla nostra casa?
I ta matka moim zdaniem jest strasznie dziwną postacią.
Non lo so!
Hanno...
I ona ma czterdzieści lat jak coś, nie?
Hanno avuto una degna sepoltura.
W tym, w tym momencie.
Sì, l'hanno avuta.
Ona po śmierci tego Giovanniego oraz całej rodziny taką ma deprechę, że ona się kurde nie odzywa. I powiem wam tak, jak jeszcze można zrozumieć doskonale sytuację taką jak no ciężki uszczerbek psychiczny, ciężkie doznania, nie wiem jak to nazwać, nie jestem psychologiem, ale ma nadal Ezio czy Klaudię, dla których może żyć, a jej postawa bardzo będzie rezonowała. A z tego, co mi się wydaje, to ona chyba taka już pozostanie do końca. Po prostu. Toskania. W książce było to pisane w taki sposób, że jak podróżowali, to celowo nie podróżowali konno, aby nie zwracać uwagi.
Non manca molto.
Czy nie? Czy oni powozem nie, nie, nie jechali, tylko... Na pewno nie jechali powozem, w każdym bądź razie. I teraz udajemy się do Monteriggioni, czyli do siedziby Maria. I tu spotykamy Pazziego, naszego rywala.
Buongiorno, Ezio. Come hai potuto lasciare Firenze senza salutare come si deve?
Pierwszy nasz przeciwnik, którego spotkaliśmy
Ezio!
Che cosa vuoi?
w momencie Vieri
Vieni.
Oh, molte cose.
właśnie, Vieri Pazzi.
Un palazzo più grande, due nuovi destrieri, una sposa più bella.
No na początku jak się wcięliśmy, Ezio od razu rzucił w nas kamieniem.
Ah, sì. E la tua morte.
I w książce było opisane, że on tą matkę nawet chciał, że on coś tam chamskiego powiedział na yy, siostrę, ale powiedział, że...
Condoglianze per la dipartita di tuo padre e dei tuoi fratelli. Che succede adesso che non rimane più nessuno ad aiutarti? Ho in serbo cose meravigliose per tua madre e tua sorella.
Kurde.
Questo gioco m'è venuto a noia.
Powiedział coś chamskiego na siostrę, ale też i na matkę, że się nada, coś takiego.
Finitelo! E non risparmiate le donne! Che stregoneria è questa?
I tutaj też on zdradził w książce, że jest templariuszem.
Fatti vedere!
I on widać jakby wiedział już dawno o swoim losie
Prendi, usa questa!
niż Ezio.
Uccideteli! Uccideteli tutti!
No, asasyn z templariuszem przyjaciółmi nie zostaną. O, patrzcie, mamy pierwszy raz miecz. Patrzcie, Klaudia dostaje damage. Zabicie tych kobiet raczej tak stricte, czysto teoretycznie, przez ludzi, którzy mają ostrza, myślę, że ciężkie by nie było. A tutaj widać stawiają opór. A my dziurawimy ich jednym hitem. Zawsze trafiamy. Dobra, czepiam się.
I jest i nasz wuj...
Ti ringrazio, messere.
O właśnie, i było też tak w książce,
Tieni la spada, Ezio.
Ti ho già visto altrove.
że go nie poznał.
Non mi riconosci? Sono io, Mario!
Ej, kurde, zapomniałem o tym szklanym oku.
Zio Mario.
Ne è passato di tempo, troppo. Eh, ho saputo quanto è successo a Firenze. Terribile. Venite, dobbiamo condurvi via di qui.
Śmiesznie zaczyna się jakby sceneria postaci, które będą uczestniczyły w tej misji. Patrzcie, stoją po prostu jak w pieprzonym wojsku. W książce było to opisane w ten sposób, że
Allora, dimmi tutto.
Hanno giustiziato mio padre per tradimento.
siostra and matka nie zostały w Monteriggioni, tylko poszły do klasztoru, który znajduje się obok
Anche Federico e Petruccio. Poi sono venuti a cercarmi.
E tu lo sai il perché?
i one tam po prostu pozostały sobie w tym klasztorze.
Non ho risposte, zio. Solo un elenco di nomi strappato a un uomo che mi voleva morto. Ancora non posso crederci.
Sta tranquillo.
Wiecie, z racji, że mam jakąś wiedzę o tej książce, to przy okazji nawiązuję
Chiariremo tutto.
Vorrei avere il vostro ottimismo.
o tym.
Sveltiamo il passo, siamo quasi arrivati. Credo che Monteriggioni ti garberà parecchio.
Pensavo che Monteriggioni fosse nemica di Firenze.
Ah, per ora, l'anno venturo saranno amiche e l'anno dopo di nuovo nemiche. E così via.
Tak, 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 tak. Ponoć tak teraz jest w tych relacjach, że raz jest tak, potem inaczej.
Riesco più a starci dietro, così ci rinunciate. Questa è gente onesta, che lavora sodo. Nelle nostre botteghe si trova solo roba semplice, ma ben fatta e affidabile. Abbiamo anche una cappella qui. Il prete sembra una persona a modo, ma non sono mai stato un gran frequentatore di chiese. Lo sapevi che Villa Auditore ha quasi duecento anni?
Włoch, który nie jest po- pobożny, nie?
Fu costruita dal mio trisnonno, un uomo strano, detentore di ogni sorta di segreti.
Chociaż nie wiem, czy powinienem używać terminologii, że aktualnie jest Włochem.
Tieni gli occhi aperti e potresti scoprirne qualcuno anche tu.
Włochy zjednoczyły się dosyć późno.
Con tutte le guerre che ci sono state, questo posto sta diventando un po' decadente. Vorrei poterci fare qualcosa, ma non ho né tempo né denaro per rimettere le cose a posto. Ma così è la vita. Eccoci arrivati, casa dolce casa.
Patrzcie, jak ta willa wygląda.
Allora, cosa ne pensi?
È davvero notevole, zio.
Jak na razie z samego swojego szkieletu i tak dalej dobrze, nie?
Ha visto tempi migliori, immagino. Credimi, la rimetterei di nuovo al lustro, se solo ne avessi il tempo.
Ale jeśli chodzi o jej kwestię zadbania, no właśnie. I tutaj
Ora che hai terminato la visita, nipote, potresti provvedere a equipaggiarti.
będzie element, którego bardzo nienawidzę, bardzo nie lubię w Assassinie dwójce.
I miei uomini al mercato ti stanno aspettando. Torna qui quando hai finito e potremo iniziare.
I moim zdaniem nie pasuje.
Iniziare.
Powiem wam szczerze, że tak jak o Assassinie
Iniziare cosa?
Non sei venuto qui ad addestrarti?
dwójce miałem zdanie, że to jest naprawdę najlepsza część i tutaj wad nie ma.
No, zio. Sono qui per fuggire da Firenze.
Tak, kurde, zaczynam dostrzegać coraz więcej wad.
E intendo portare la mia famiglia ancora più lontano.
Ma che ne direbbe tuo padre?
No ale staram się oczywiście wziąć to wszystko przez pryzmat roku
Vorrebbe che finissi la sua opera.
Quale opera? Mio padre era un banchiere.
wydania, nie?
Aspetta, non te l'ha detto.
Ech. A, i tu w książce też tak było, że był zdziwiony,
Non ho idea di cosa stiate parlando.
Ah, ma che mi combini, Giovanni?
że Giovanni nic nie powiedział odnośnie asasynów.
Non so neanche da dove cominciare. Ma vai a fare acquisti al mercato, mi darà tempo per pensare.
Ma...
Niente ma, parleremo più tardi. Qui c'è qualche soldo, se ti dovesse servire. E se avessi voglia di riposare, ti ho sistemato una stanza all'ultimo piano della villa.
Na drobne wydatki dostałem dwa kafle. Nie mało. No, chodzi mi o to, że my tą willę będziemy... Kurde, może to nie jest jakiś wielki spoiler. Co i tak będzie niedługo. Dosłownie zaraz. A już jesteśmy w takim miejscu, gdzie... Myślę, że mogę to powiedzieć. W tej grze będziemy mieli pasywny dochód. To jest co, dlaczego ja nie lubię. Nie, nie, nie podoba mi się to bardzo w... Kurde, mała broń. Nie podoba mi się to bardzo w tej części. Kurde, aż zapomniałem, że coś takiego było. W Assassinie jeden też była duża broń i mała broń. Bez kitu.
Un vero piacere. Tornate ancora.
Ej, bez kitu. Zapomniałem totalnie o tym. Tylko ja u medyka nie potrzebuję niczego. Kupiłem sobie lekarstwa. Dobra, bo zaczynam jeden wątek, nie kończę drugiego. Eee... No przecież nic nie mogę kupić.
Sarò qui nel caso aveste bisogno.
Kurde, powinienem sobie podładować telefon zaraz. Poczekajcie sekundkę. No i chodzi mi o to, że w Assassinie dwójce nie podoba mi się bardzo ten wątek motywu pasywnego dochodu. Dużo osób, które przechodzi dwójkę czy Brotherhood, robią to w taki sposób, że na początku inwestują, wiadomo, żeby jak największy dochód był pasywny, a potem A F K dwadzieścia minut. To jest gra? No nie. Wolę jednak system, gdzie będziemy dostawać w kość, nawet będziemy dostawać małe pieniądze, ale nie będzie to po prostu płacenie za to, że czekamy. No to mi nie leży, sorry. Ten pasywny pieniądz kuci, yy, mega kusi. Dobra, postaramy się. Ja pierdzielę, dobra. Mam to gdzieś. Chodziło mi o punkt obserwacyjny.
Non preoccuparti, non resteremo qui a lungo.
Non mi piace qui. Voglio tornare a casa.
Lo so.
Nie podoba im się tu. To wypad.
W książce było to uwarunkowane w ten sposób, że Mario sam zasugerował, że to nie jest miejsce dla kobiet, że tutaj jest za bardzo wojskowo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I one tego udały się do tego wspomnianego przeze mnie klasztorsa. Tu chyba musimy iść te skrzydło. No ale jak one w pałacu siedzą, to co ma im się nie podobać? Jeszcze jak służącego jakiegoś dostaną, kurde, high life.
Salute, zio. Ho fatto quanto avete chiesto.
E alla svelta anche, ben fatto. Ora, vediamo di insegnarti a combattere.
No, come dicevo, dobbiamo partire.
Ezio, con Vieri te la sei cavata a malapena. Non sopravviveresti una settimana sulla strada. Se vuoi partire, fa pure. Ma almeno fallo armato delle conoscenze necessarie per poterti difendere.
I też tak było właśnie w książce opisane.
Se non per te, per tua madre e tua sorella.
Va bene.
Ottimo.
Że Ezio powiedział, dobra, dobra, fajnie, że nam pomogłeś, ale my wypad. W książce było to uwarunkowane trochę inaczej, że... Mm, nie wiem, czy się zatrzymać teraz na tym. Może zaraz, może po prostu odpalę to i powiem. W książce uwarunkowane było to w ten sposób, że Ezio nie chciał być asasynem.
Sai maneggiare una spada, certo, ma sapere attaccare non è sufficiente in un duello.
Mario powiedział, kurde, no weź, bądź asasynem, musisz wypełnić wolę swojego ojca.
Devi sopravvivere abbastanza da colpire. Perciò ti insegnerò a schivare.
Avete detto che mio padre non era solo un banchiere.
I tam opowiedział mu o tych asasynach i tak dalej, i tak dalej.
Inutile girarci intorno, immagino.
Kurde, jak się skupia?
Tuo padre era un assassino, Ezio.
Ve l'ho già detto.
F.
Mio padre era un passapalle.
I tak dalej, że musi dopełnić wolę swojego ojca, że oni idą na
Nato e cresciuto per uccidere.
Lo trovo difficile da credere.
atak
E l'elenco di nomi in tuo possesso, credi che sia solo un registro di debitori?
twierdzy, która jest obok. I później...
Contiene i nomi dei responsabili dell'omicidio di tuo padre.
Kurde. Co ja mam zrobić? Aha, unik. Tylko ja nie wiem, który to jest... Aha, dobra. Szybkie kroki. Ezio powiedział, że nie. Koniec końców w ostatnim momencie się rozmyślił.
Ti ho insegnato come evitare gli attacchi del nemico.
Pomógł Mariowi oraz tam tym żołnierzom.
Ora imparerai a sfruttarli a tuo vantaggio.
A później, przed momentem, kiedy on miał się udać dalej
Tutte queste storie di assassini e di templari sanno tanto di fantasie.
w podróż ku
Come qualcosa tratto da un vecchio manoscritto coperto di arcani segni, vuoi dire.
przeznaczeniu Giovanniego, żeby on rzeczywiście tym asasynem pozostał,
Come fate a sapere?
Hai la lama di tuo padre.
to...
Immagino tu abbia pure la pagina del codice che
Kurde, jakoś nie mogę się skupić.
Codice?
Sì, una guida ai meccanismi interni dell'ordine.
To Mario powiedział, że okej, ale jeśli na tydzień zostanie, żeby on go wyszkolił.
Sigilli il nostro
I to szkolenie właśnie było wtedy, a nie przed.
Tuo padre pensava che il codice contenesse un potente segreto, in grado di cambiare il mondo.
No a tu jak widać zostało to troszeczkę przyspieszone.
Forse è per questo che l'hanno tolto da Ezio.
Po prostu. E, skupienie.
Cosa aspetti?
Kurde, tego nie pamiętałem.
Il permesso del capitano? Vogliamo aprire le danze?
Tego nie pamiętałem.
Non ce la fai!
No, także właśnie tak było.
Stai facendo buoni progressi, eh?
No i tutaj, jak widzę, został pominięty i z tego, co pamiętałem w Assassinie dwójce, to w książce został dodany ten wątek, że właśnie siostra and matka udały się do klasztoru obok.
Oggi ti insegnerò come posizionarti durante uno scontro. Le stai e come ti sposti possono davvero fare la differenza.
I tam Ezio w pewnym momencie odwiedził je, zobaczył jak tam, potem znowu je odwiedził, zobaczył, o fajnie, Klaudia ma
Non pensare che non t'abbia visto, stare nella mia biblioteca. Allora, credi adesso?
Sì, mio padre era un assassino.
koleżanki, fajnie się z zakonnicami dogadujesz, zajebiście, może ty sama zostaniesz.
Ma che bisogno c'era di tanta segretezza?
Hai sentito parlare dei Templari?
Ja sobie tak myślałem, kurde,
Uno dei tanti ordini cavallereschi formatisi durante le crociate.
może ona zostanie zakonnicą.
La storia ci dice che furono annientati circa duecento anni fa.
W Brotherhoodzie się okazuje, że ona tutaj w Monteriggioni ma nawet przyjaciółki.
Sono semplicemente nascosti, continuando la loro nefanda opera.
No i moim zdaniem ta Klaudia jest trochę niewykorzystanym potencjałem,
Quale opera?
I Templari perseguono il dominio sull'uomo.
chociaż kurde niekoniecznie.
E noi, gli assassini, siamo votati a ostacolare.
Bo były też takie momenty wykorzystane, ale moim zdaniem ta matka jest totalnym zaprzepaszczeniem.
Uberto era uno di loro?
I tyle. Ale zobaczycie to wraz z postępem tej gry. Nagram sobie dzisiaj ten jeszcze szósty odcineczek, który mamy teraz. I nagram sobie jeszcze następny odcineczek. I będę content. No przecież my raczej mu nie damy rady. Kurde, nie mogę ogarnąć, który to jest parada, ale E chyba.
Sono io che...
Właśnie jak się paradę robiło.
Non riesco. Su, facciamola finita.
To jest wyzywanie. Wiecie, kurde, te sterowanie się trochę różni od tych części R P G. Trzeba po prostu powrócić mentalnie.
Ben fatto, nipote. Ora sai cavartela da solo.
Grazie, zio, per tutto ciò che mi avete dato.
Cóż, myślę, że znaleźlibyśmy wiele postaci, znaczy wielu ludzi, którzy
Sei della famiglia. È stato un dovere e un piacere.
Sono lieto di essere rimasto.
grali przy premierze tylko i wyłącznie w tego Assassina.
Bene, hai rinunciato a partire.
Ci imbarcheremo per la Spagna, tra due giorni.
Jak grałem w Valhalla i zmarnowałem na to, <laughs> uważam, nazywajmy rzeczy po imieniu, przynajmniej jak ja to odczuwam.
Ma nipote, ti ho insegnato tutto questo perché fossi meglio preparato a colpire i nostri nemici.
Zmarnowałem sto pięćdziesiąt czy tam dwieście godzin.
E se mi trovano, lo farò.
Vuoi andare, Ezio?
dwieście godzin.
Gettare via tutto ciò per cui tuo padre si è battuto ed è morto.
Eee, to sobie pomyślałem, kurde, ile ja bym naprawdę dobrych asasinów przeszedł, takiego dwój...
Rinnegare la tua eredità. Bene, come vuoi. Tanti saluti e buona fortuna.
O właśnie, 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 tutaj jest to.
Aspettate, zio, perché è così in collera?
È comprensibile. Vieri non ci ha dato pace da quando sei arrivato.
A może ja pominąłem w książce teraz myślami pewien schemat?
C'era da aspettarselo, immagino, viste le sue origini.
Wiem, że na pewno później, po tej pomocy dla Mario, on chciał jeszcze na tydzień go zostawić, więc może ja tutaj wam głupoty gadam.
Kurde, z miesiąc temu to czytałem.
Zio! Dove sono tutti?
Ale nie przeczytałem całości.
Sono diretti a San Gimignano a far fuori quella serpe di Vieri.
Więc teraz, niedługo, zrównam się poziomami, jak dojdę do Florencji, że
Voglio unirmi a loro.
Trovi quel che ti serve alle scuderie.
będę na jednym momencie jakby. I w grze, i fabularnie. Z czego bardzo się cieszę. Generalnie wydaje mi się, że ten Assassin dwa, tutejszy, ten, który tu jest, to on mi zajmie czasu godzin, znaczy godzin. Odcinków to myślę, że tu będzie z sześćdziesiąt, tak szczerze. Ta gra wbrew pozorom jest długa. To Brotherhood i Revelation są krótsze. I nie wiem, czy zdawaliście sobie sprawę, Brotherhood i Revelation to pierwotnie miały być dodatki do dwójki. Jak jeszcze na Brotherhooda się cieszę, tak serio się cieszę, to na Revelation, no uważam, że Revelation jest nudną grą, a przynajmniej tak go zapamiętałem. Ale ten wątek, który jest poprowadzony w Masyafie, jest ok, ale ten w Stambule niekoniecznie mi leżał. I tu mamy, patrzcie, dochody pasywne. Eee, kurde, możemy się poczuć jak w pieprzonym muzeum. Makieta. Studenci architektury pewnie to robili. Eee, czy mam iść tam na ostatnie skrzydło? Tak. Czyli kurde, tu będą spać.
Guardala, Ezio. Non sono ancora riuscita a farla parlare. Passa giorno e notte davanti a quelle piume che collezionava Petruccio.
Było tak w książce opisane, ale to było u tych
Non riesce a staccarsene. Non so che cosa fare.
u tych klechów
Non preoccuparti.
w klasztorze.
Tornerà fra noi. Lo so.
I tak jak mówiłem, ona jest o tyle dziwna i dziwnie się zachowuje w oparciu o... Tu chyba się zbiera te piórka, tak? Piórka. Tego piórka, które, o których mówił Petruccio. Dziwnie się zachowuje wobec właśnie Ezio oraz Klaudyny. Patrzcie, tu można też z tyłu wyjść. A nie, wyszliśmy frontowym wyjściem. Tu można sobie powalczyć. Nigdy tego nie zrobimy. Nigdy. Tak jak mówię, ten wątek z szkoleniem wydawało mi się, że był już po tym, jak on pomógł Mariowi w odbiciu tamtej twierdzy. Ale cóż, nie oszukujmy się. Każdy jest tylko człowiekiem i mogłem coś pokręcić. A jeśli pokręciłem, to przepraszam.
No ale tak jak mówię, raczej w większości przypadków czuć, że książka jest napisana na podstawie gry jeden do jeden, plus dodatkowo jakieś takie nieznaczące rzeczy, które totalnie nic nie zmieniają. Nie chodzi mi o to, że na przykład będzie e, zmieniony taki fakt, że nie wiem, to kurde nie Giovanni zginął, tylko nie wiem, Robert De Niro, nie? No nie. Ale takie przypadki, że kurde klasztor, czy tutaj, czy pięć metrów dalej, no kurde, to nie ma żadnego znaczenia. Dobra, powiem wam tak. Jestem tu, a będę niedługo w Toskanii. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnych materiałach. Patrzcie, tu mamy Monteriggioni, Florencja, a tu mamy Toskanię. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w... Czemu nie ma Sardynii? Nieważne. Na razie.